Czekam cały rok, czekam tyle dni na ten jeden dzień, by napisać list, zawsze ten sam zwrot. Mikołaju, hej, byłem grzeczny cały rok, chcę zobaczyć cię. Przywieź mi paczek sto i puszysty śnieg, żebym wierzyć dalej mógł, że odwiedzasz mnie. Przywieź mi paczek sto, pod choinką złóż, aby każdy miał co chce, ale żadnych rózg. Pierwsza gwiazdka już dawno świeci się, patrzę w okno tam, tylko sypie śnieg, słyszę dzwonki sań, reniferów bieg. Przyjechałeś, Mikołaju, bardzo kocham cię. Przywieź mi paczek sto i puszysty śnieg, żebym wierzyć dalej mógł, że odwiedzasz mnie. Przywieź mi paczek sto, pod choinką złóż, aby każdy miał co chce, ale żadnych rózg. Szybko minie rok, szybko miną dni, a ja siądę, by znów napisać list, znowu ten sam zwrot. Mikołaju, hej, byłem grzeczny cały rok, chcę zobaczyć cię. Przywieź mi paczek sto i puszysty śnieg, żebym wierzyć dalej mógł, że odwiedzasz mnie. Przywieź mi paczek sto, pod choinką złóż, aby każdy miał co chce, ale żadnych rózg.